Siema, z tej strony Bananek, jestem z Miockiem.
Siemano, siemano, siemano.
Coś ogłosić, że to będzie możliwe, że ostatni odcinek z tej serii.
Ostatni albo przedostatni, tak, bo nie,
Znaczy,
trochę się źle przyjmuje. Nie no, trochę nam się też nie chce nagrywać tą serię. Ale ogólnie jeszcze, nie wiem, dwa, jeden odcinek będzie, więc nie martwcie się. I w ogóle są dwie nowe wyspy. Nie wiem, zespiły się XD. Mopki tutaj z nami. Ty, jajuszko! Dobra, nie wyleło. Ten, dobra. Więc chyba dzisiaj się dokopiemy do tych netherowych wysp, co nie?
no.
Dobra.
Jak dokopiemy.
No nie, ja ciągle to powtarzam, Jezu. Dobudujemy. Tak? Dobudujemy?
Tak, wybudujemy.
O kurde, ile drzew? Ja nie mogę.
No.
Ile łapek w górę. Dobra.
Niestety to nie koniec tej serii.
Co?
Niestety to będzie niedługo koniec tej serii.
Nie! Widziałeś to?
Widziałem tylko twój nick.
Ale wiesz, że spadłem.
Nie, jesteś pode mną.
Nie, spadłem.
No tak, ale do wody.
Kurde. Dobra, ty wie, ja nie mogę się stąd wydostać teraz.
To ci pomogę. Pomogę ci moim mieczem.
Nie! Ja zaraz ginę.
Jezu. A! Kaktus mi bije.
Ja nie mogę.
Odbuduj.
Jezu! Dobra. Czemu? Dobra.
Iu.
Potrzebuję bloki, w ogóle tu jest nasz piękny domek. Ej, możesz go trochę bardziej uładnić, bo ja nie umiem. Nie wiem, jak to tym zrobić. No, mamy te trzy diamenty.
No i tak.
To robimy kilof, co nie?
No.
Dobra. Kilof.
Zapierdzielam.
Kilof, kilof, kilof. Ja się patrzę, gdzie my mamy patyki. A miałem 28 patyków w eku. Diaksowy kilof mamy. Ten, automatyczną. I co ja zepsułem?
I co ja zepsułem? A dobra.
Nie wiem, ale...
To się chyba tak robiło. Tak.
Ja pier...
Spadłeś?
Nie.
O Jezu.
No czemu usuwasz cały czas te łóżka, chamie?
Jakie łóżka?
Jestem No usunąłeś łóżka, jestem teraz pod domkiem.
Ema.
Chamie.
Nie jestem hamem. Nic ci takiego nie zrobiłem. Dobra. O Jezu, tamte kaktusy się chyba zepsuły. Ej. Ej. Dobra, to jest bruk.
A!
Tak, bo ja to źle zrobiłem, nie? I to się nie ścinało.
Ścinałem. Oh yeah!
Oddasz mi itemy?
Ale
No i teraz muszę wracać do siebie. Bo miałem spawn pointa u villagera. Czemu mi zaliczasz kile, co?
no,
No nie. Jest pająk. Aha, świetnie. Spadłem z tym pająkiem. A? Ja go walę! <laughs> Zabiłem go.
zabiłem. Fajnie. Fajnie. Fajnie.
W ogóle nie poszliśmy do wielu wysepek.
A
No nie, ja teraz nie wrócę do domu. Świetnie, dzięki ci. Ile expa?
ty masz creative'a?
Nie.
To czemu on nie chciał wybuchać?
Bo się na ciebie sfuksował.
Podejdź. Podejdź.
Na odcinku Creative'a bym włączył, kurde.
Podejdź. Podejdź.
No, no.
Podejdź. Teraz.
No, gdzie mam podejść?
Do creepera.
Ej, ja mam i ty!
No, widzę. Już widzę, ale gnój nie wybuchł.
Bo oni się na ciebie fuksują. Dobra.
A, średnia! Jedno serce!
Mam. I mamy więcej żelaza. Ej, no czemu mnie bijesz?
Wojna jest. Bitwa.
No, nie bij mnie.
Bitwa jest.
No, nie.
Moja łapka kontra swoje siekiera.
<clears throat> Dobra, ja wezmę te płotki. I zrobię więcej płotków. Wiesz, że zaraz ginę przez ciebie. I odgrodzę to, bo strasznie mnie to wkurza, jak te kaktusy jakby ten.
Nie. Nie no.
Okej. Pokop się do tamtej wyspy, nie? Okej. Myślę, że jest dobrze. Kurde, wyrzuciło mnie. No, spawn sobie. No mówiłem, że się będzie paliło, a ty... Nie, nie będzie się paliło.
No bo płotki żeś tak postawił.
No ale to nie moja wina.
To twoja wina, żeś postawił płotki.
Ale płotki tu muszą być.
Nie muszą, tylko tak chcesz. Ale nie muszą, proszę.
Budujemy się do wyspy tej z żelazem, dobra? Ej, nie rozwalaj tych płotków.
Cały czas mnie zabudowujesz. Nie.
Okej.
Ha. Mógłbyś używać koblarki, bo się uduszę. Ha. Ale proszę! Proszę!
Nie, bo ty mi przeszkadzasz. No idź sobie. Ja budulec zbieram.
Fal.
Nie przeklinaj. Mam pół serca, no.
<clears throat> To jest jakby chyba przedostatni. Tak, przedostatni. Przedostatni odcinek z banankiem. Żeby nie było.
Wiesz, jesteś na kita.
Co?
Jesteś na kita.
No i?
Mogę cię walnąć.
No a tego wiem, że tego nie zrobisz.
Założysz się?
Dobra, lecimy i myślę, że się dobudujemy do wyspy tamtej, co nie? Pójdziesz sobie.
No właśnie.
Mógłbyś sobie pójść.
Nie!
<laughs> Okej.
Patrz, latam. Mam lato.
Okej, gdzie jest ta wysepka z żelazem? Tam? Tu jest? Tak.
Jezu, jak kusi, żeby cię walnąć. Czekaj, idę.
Dobra, możesz mnie zrzucić.
Czekaj.
Czekaj za chwilę.
Już cię rzucam.
Czekaj, za chwilę, za chwilę.
3, 2.
Czekaj, masz moje ity? Masz moje ity? No zrzuć mnie. Zrzuć mnie. No zrzuć. <laughs> Haha, ty latasz! A wiesz, że ja mam deksowy kilof. Co?
Ja latam, patrz.
Ale ja miałem diaksowy kilof, zobacz, nie ma w skrzynce.
No teraz wziąłeś go teraz?
Żartuję. Ale nie bij mnie więcej. Okej. I co to mi walnęło? Ty to walnąłeś? Czy co to? Ej! Ty, weź mi pomóż. Co ty robisz?
Sieje.
Siejesz trawę?
Żerę koperek.
Co ja robię?
Nie wiem.
Sieję trawę. No jak nie wiesz, no kurde.
Dobra, lecimy z tym koksem. No, do lawy mi ciągle spada. Dobra, jest git. Jest git. I robimy pół płytki. Tak, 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 tak. Okej. Mamy 30 i się kopiemy. I tam w ogóle będzie żelazo. Chodź, kop się, kop się. Podbudowuj się. Dobra? Podbudujesz się?
No.
O Jezu. No, ale nie tym, nie drewnem, nie drewnem, nie. Nie drewnem, słyszysz? Nie drewnem. Nie drewnem. Okej? Nie drewnem, dobra? Masz tym. Bo drewno jest dla nas cenne. Okej. Się nic nie pali na szczęście. Ile nam zebrało z kaktusów? Staki 32!
No nie ma skrzynki.
<laughs> Co? No jeszcze nie.
A, bo w hopperze.
I czemu zablokowałeś skrzynkę?
Tam nie było skrzynki.
Ale...
A, tą skrzynkę.
No.
A było tak fajnie jest.
Nie jest tak fajnie?
Jest.
Nie.
Tak jest.
Wierz mi, że nie jest. Dobra, ja biorę siekierę i kopię drewno.
Dobra. Dziękuję. Okropne nocy. Gdzie ja tu mam?
I lecimy z tym drewienkiem. Dobra. <clears throat> Ogólnie sadzonka. Pięknie. I tutaj...
No, ja już będę kończyć odcinek przerwą. Okej?
Nie.
Dobrze, to ja tak. To trzymajcie się. To było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Gdzie zrobić w ogóle skrzynkę? A, potrzebujemy hoppera.
Ja już zatrzymałem nagrywanie.
Dobra, skrzynka. Dobra, widzowie, to było na tyle. Więc elo!